Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona 12 apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej. Potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza, i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazania: Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście: bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oto słowo Pańskie. W tym pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia Pan Bóg mówi do Mojżesza o tym, co będzie chciał zrobić z Izraelem. Kim oni dla Niego są i czego będzie chciał, żeby oni doświadczyli.
To jest to, co jest właśnie po stronie Boga w tym przymierzu, które On z Izraelem zawiera. W tej historii, którą Izrael będzie przeżywał z Panem Bogiem. To wydarzenie objawienia właśnie jest chyba najlepszym słowem, którym można je określić, to jest właśnie wydarzenie. Wydarza się ta historia Izraela i to doświadczenie ich spotkania z Bogiem, które zaczyna coś w nich zmieniać. I Pan Bóg mówi do nich tak: w tej drodze, którą przejdą, mówi, będziecie moją szczególną własnością. Będziecie moją szczególną własnością. Ciekawe, że takim słowem hebrajskim, które oddaje to wyrażenie własność, można także oddać po polsku słowem skarb. Będziecie moim skarbem. Będziecie mi kimś bardzo bliskim, będziecie kimś dla mnie cennym. Będę chciał to wam pokazać we wszystkich wydarzeniach, że jesteście cenni dla mnie, że jesteście właśnie moim skarbem. Bóg zawiera z nimi właśnie takie przymierze. To będzie chciał z nimi uczynić. I potem do nich mówi, będziecie królestwem kapłanów i ludem świętym. Będziecie jak królowie, jak ci, którzy są władcami. W jakim sensie? Właśnie w takim sensie, że król jest kimś wolnym, że posiada siebie, że mu się historia nie dzieje. Nie? To nie wichry losów nim kierują, ale właśnie, że on ma siebie w posiadaniu, że decyduje, właśnie jest wolny. I Pan Bóg ich nazywa kapłanami. Jeżeli ktoś jest już wolny, to jako kapłan może siebie dać. Będziecie królestwem kapłanów, będziecie ludźmi wolnymi i będziecie mogli siebie dać. I Bóg nazywa ich ludem świętym. Będziecie ludem świętym. To znaczy, że właśnie będziecie poddani temu, że takiemu procesowi przemiany będzie się w was coś działo.
I to jest coś, co dzisiaj Pan Bóg nam mówi jako proroctwo też dla Kościoła. Bo czym jest to przymierze, które Bóg zawiera z Izraelem, a gdzie ono jest w naszym życiu? Ono jest w wydarzeniu chrztu. Właśnie w wydarzeniu chrztu Bóg mówi: będziesz moją szczególną własnością. Będziesz dla mnie królestwem kapłanów. Będziesz dla mnie właśnie częścią ludu świętego. Jak to przełożyć dzisiaj na praktykę? Co to dzisiaj dla nas konkretnie znaczy? Przychodzą mi dzisiaj na myśl takie dwie sprawy. Pierwsze to jest takie doświadczenie tego, że ja jestem posłany, że ja jestem powołany. Jeżeli to odkryjemy w sobie, jeżeli Pan Bóg nam to pokaże, jeżeli tym się zachwycimy, zobaczmy, jak to zmienia kompletnie optykę patrzenia. Powiedzmy, ktoś jest nauczycielem i trafia do bardzo trudnej szkoły. Jeśli to wydarzenie bycia nauczycielem będzie odkrywać tylko jako takie rzucenie losu, to filozofia, byli tacy filozofowie egzystencjaliści, którzy czasami mówili o tym, że człowiek jest takim bytem wrzuconym w świat. Jeżeli taką mam optykę, to będzie katorga. To ta optyka mi nie pozwala się pozmagać z tym trudem, którego doświadczam. I w każdej innej historii, w której jesteśmy, w naszych powołaniach osobistych do małżeństwa, kapłaństwa, życia samotnego, do bycia wdową, wdowcem, do tych powołań zawodowych, może do zmagania się z bezrobociem. Jeżeli ten mój los widzę tylko jako los właśnie takiego kogoś, kto został wrzucony w historię tego świata, a nie jestem posłanym, to rzeczywiście może mnie to bardzo zniszczyć. Dzisiaj Pan Bóg mówi: jesteś moją szczególną własnością, to znaczy jesteś posłany.
I druga rzeczywistość, która mi przychodzi dzisiaj na myśl, kiedy Pan Bóg formułuje z nas lud, tak jak zaczął formułować z uczniów, to jest ten ciężar budowania więzi, relacji w domu, w rodzinie, w przyjaźniach, właśnie w pracy czy w szkole. Kiedy spotykamy się ze słabością drugiego człowieka. I spotkałem się w tych dniach właśnie z taką ciekawą myślą jednego z teologów, który mówi, zastanawiał się, jak on był w stanie w swoim życiu unieść ciężary bycia we wspólnocie z innymi ludźmi. I mówi, byłem w stanie to unieść, dlatego że tych, którzy byli dla mnie trudni, i mówi, ja byłem trudny dla nich, myśmy nawzajem siebie widzieli jako ludzi, którzy się modlili. Mówi, zobaczenie kogoś, kto się modli, to jest zobaczenie go w najpiękniejszym momencie jego życia. W najpiękniejszym momencie jego życia. Jesteśmy najpiękniejsi właśnie wtedy, kiedy się modlimy. Nie możemy siebie potem widzieć w różnych innych sytuacjach. W sytuacji naszej kruchości, grzechu, wybuchu złości, niecierpliwości. Ale jeśli mamy w pamięci również obraz tej osoby jako kogoś, kto się modli, to to jest jeden z najpiękniejszych obrazów tej osoby. To jest coś, co właśnie z takich chaotycznych atomów czyni pewną całość. Możemy siebie zobaczyć w kompletnie innym układzie. Jak to piękno, o którym mówi ten fragment list Księgi Wyjścia, który właśnie te obrazy, w których Pan Bóg nas chce widzieć jako swoją własność, jako królewskich kapłanów, jako lud święty, jak to pogodzić z tym, o czym pisze święty Paweł, że my odkrywamy siebie jako grzeszników, którzy są bezsilni często wobec swojego grzechu, którzy stają się wrogami Boga, nieprzyjaciółmi Boga. Jak to właśnie pogodzić? Ciekawe, ta liturgia pokazuje nam pewną syntezę.
Że jeśli w swoim życiu przeżyję głęboko to, że mnie jako grzesznika i bezsilnego wobec grzechu Bóg kocha i chce uczynić szczególnym swoim skarbem, królestwem kapłanów i ludem świętym, to będę chciał o tym mówić. To będę się czuł posłany. To będę chciał z tym pójść dalej. Właśnie z takim doświadczeniem Jezus tych, których dzisiaj nazywa w Ewangelii po imieniu, mówi właśnie: z tym doświadczeniem idźcie. Na początku, jak słyszeliśmy, chciał ich wysłać tylko do Żydów. To była ta perspektywa Ewangelii Mateusza. A potem ta perspektywa się rozszerza, kiedy zaczynają się spotkania uczniów i samego Jezusa z poganami.